Cześć, tu Asia. Dziś zapraszam Was na racuchy drożdżowe z jabłkami. Pyszny obiad albo deser, jak kto woli. Oczywiście zaczynamy od mąki. Będziemy też potrzebować trochę mleka. Będą nam też potrzebne drożdże suche lub y, takie suszone lub tradycyjne. Trochę cukru. No i oczywiście jabłko, bo racuchy z jabłkami. Wszystkie składniki i ich dokładne proporcje znajdziecie w opisie pod filmem. Do mąki dodajemy cukier. Sprawa jest dosyć prosta. Dodajemy też drożdże. Musimy zrobić zaczyn, jeżeli korzystamy z żywych drożdży. Wówczas odsyłam do filmiku, w którym pokazałam, jak zrobić taki zaczyn, jeżeli jeszcze nie robiliście. Do tego jabłka kroimy na dość spore kawałki, obrane oczywiście ze skórki, dlatego że one mają być mocno wyczuwalne i tego jabłka ma być sporo. No i teraz do naszej mąki dodajemy mleko. Ono musi być lekko ciepłe, nie chcemy takiego prosto z lodówki. Letnie mleko dodajemy. Do uzyskania odpowiedniej konsystencji tutaj na te pół kilo mąki to będzie około półtorej szklanki mleka. Trzeba to dobrze wszystko rozmieszać. Łatwiej by było pewnie taką trzepaczką, no ale ja już sobie dałam radę inaczej. Będziemy też potrzebować jeszcze jajko, o którym zapomniałam, dlatego najpierw dodałam jabłka, później dopiero po chwili dodałam jajko, ale to nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę. Po prostu trzeba to dobrze połączyć, więc jeżeli dodałam wcześniej jabłka, no to tutaj muszę się postarać, żeby, żeby dobrze to jajko z ciastem połączyć. Ciekawe w ogóle, czy jakbym ostatecznie zapomniała, to by też wyszło bez jajka. Pewnie tak. Tak przygotowane ciasto przykrywamy ściereczką i odstawiamy na około godzinę do wyrośnięcia. Ja czasami otwieram piekarnik i nastawiam na pięćdziesiąt stopni, żeby przyspieszyć cały proces. Teraz w parunastu łyżkach oleju smażymy, oczywiście na rozgrzanym oleju, ale nie na za dużym, na nie za dużym ogniu, smażymy racuchy na taki złoto-brązowy kolor. W tym momencie racuchy są już gotowe do przerzucenia na drugą stronę. Widać wyraźnie, że już zaczęły się pęcherzyki powietrza pojawiać i to ciasto już nie jest takie zupełnie surowe. I teraz na tej drugiej stronie one muszą sobie po prostu ładnie dojść. Ok, ogień wciąż nie za duży.
Jeżeli chcemy je bardziej zezłocić, to możemy troszeczkę zwiększyć ogień później, ale trzeba uważać, żeby one się jednak zrobiły w środku, a nie spaliły na zewnątrz. Zawsze odsączam je na ręcznikach papierowych z obu stron. Tak wyglądają już gotowe. U nas podajemy zawsze z cukrem. Polecam serdecznie, myślę, że znacie i lubicie. Jeżeli macie jakieś swoje patenty na racuchy, to koniecznie dajcie znać, jakie to są jeszcze lepsze rozwiązania. Dzięki za oglądanie i za wysłuchanie mnie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje i do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce.